Hejo, hejo, z tej strony Gingerova i witam Was bardzo serdecznie w drugiej części przeglądu zawartości najnowszego dodatku, czyli jak już wszyscy doskonale wiemy, dodatku Wiejska Sielanka. W pierwszej części, która pojawiła się na moim kanale wczoraj, razem wspólnie wybraliśmy się na spacer po nowym miasteczku Henford on Bagley. Zwiedziliśmy te piękne okolice, poznaliśmy ich mieszkańców, także jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to oczywiście zapraszam Was na kanał, bo myślę, że warto go obejrzeć. A dziś zapraszam Was na przegląd nowych fryzur, ubrań i dodatków, czyli mówiąc w skrócie trybu tworzenia Sima. I jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do dalszej części odcinka. Zaczynamy tradycyjnie od fryzur i jak widzicie, otrzymaliśmy 12 nowych fryzur przeznaczonych dla pań, ale muszę tutaj zaznaczyć, że jedna, ta pierwsza, jest dokładnie taka sama jak druga, różni się tylko dodatkiem w postaci kapelusza, a ostatnia różni się między sobą po prostu teksturami chusty. Jedna wersja jest gładka, a druga wersja jest z wzorkami. No i mam tutaj pewien problem z tymi fryzurami, a dokładniej z tą drugą, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jeśli nie, to sobie chwilkę cofnijcie, ale ta druga fryzura różni się od siebie w zależności od koloru. Widać to moim zdaniem wyraźnie, jest to na pewno wtopa, jest to niedopracowane i moim zdaniem wymaga poprawy i mam nadzieję, że zostanie to poprawione w jednej z nadchodzących aktualizacji. A poza tym ogólnie fryzury oceniam pozytywnie. Gdyby nie ta jedna wtopa, to bym się raczej nie miała do czego przyczepić. A tak to niestety mam i się właśnie dzielę z Wami moimi spostrzeżeniami, ale poza tym fryzury są na pewno różnorodne. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo tutaj widzicie właśnie mamy loczki, wcześniej mieliśmy takie krótkie, słodkie kucyki, mamy warkoczyki, mamy kapelusze, mamy chusty, mamy też właśnie takie krótkie ścięcie, mamy bardzo długie włosy, bardzo ciężkie włosy, też śliczne, za chwilkę je zobaczycie. Ta fryzura bardzo mi się kojarzy z takim słodkim leśnym elfem. Takie miałam właśnie pierwsze skojarzenia, jak zobaczyłam te włosy. Tutaj właśnie mamy te takie ciężkie włosy, tak jak Wam mówiłam, długie, gęste, też śliczne. Więc ogólnie fryzury są na pewno, tak jak już mówiłam, różnorodne i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Te chusty są śliczne, ładnie leżą na włosach, są też dopracowane. No i moim zdaniem myślę, że fryzury przeznaczone dla pań mogę ocenić na plus. Jeśli chodzi o panów, to mamy 3 nowe fryzury. Tutaj już na szczęście nie widzę żadnych niedoróbek. Ta druga fryzura ma taki styl i vibe dawnych lat. Kiedyś taka fryzura była naprawdę bardzo modna. No i wydaje mi się, że ogólnie fryzury męskie są też bardzo ładne, użytkowe i dopracowane. Jeśli chodzi o dzieci, to mamy 9 nowych fryzur i jak zawsze są one po prostu zmniejszoną wersją fryzur dla dorosłych. Ale na dzieciach bardzo ładnie wyglądają, pasują, no może za wyjątkiem tej fryzury, nie wiem, ta fryzura jakoś mi dla dziewczynki nie leży, ale wiadomo, to jest kwestia gustu, co kto lubi. Poza tym nie mam żadnych zastrzeżeń, te warkoczyki są słodkie, te takie kucyki naprawdę są śliczne. Bardzo mi się podobają, też bardzo mi się podoba na dzieciach ta fryzura z chustą, ta króciutka też. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie moim zdaniem to wszystko wygląda. Jeśli chodzi o małe dzieci, to jest oczywiście podobnie. Mamy 9 fryzur, dokładnie takich samych, dlatego tutaj już nie klikałam po każdym kolorze z osobna, bo uznałam, że skoro jest to to samo, to nie ma sensu tego robić. Także jak widzicie, na małych dzieciach też te fryzury prezentują się ślicznie, są uniwersalne i po prostu moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie. Przechodzimy teraz do ubrań i jeśli chodzi o zestawy ubrań na całe ciało, to mamy aż 15 nowych strojów dla Simek, które są moim zdaniem śliczne. Jeśli znacie moje serie, znacie mój styl prowadzenia rozgrywki, to na pewno się domyślacie, że ja się tutaj czepiać nie będę, bo są te sukienki, te stroje ogólnie wszystkie bardzo w moim stylu, bardzo mi się podobają, na pewno mi się przydadzą w moich seriach. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Ta sukienka jest chyba moją ulubioną. Jest naprawdę śliczna, jest bardzo ładnie zrobiona. Ładne są też te przejścia kolorystyczne. Tutaj mamy takie słodkie wisienki, takie koronki, groszki. Naprawdę wszystko się super prezentuje. I no tutaj widzicie też mamy takie falbanki. Właśnie też zawsze staram się zwracać uwagę na dopracowanie, na tekstury, na marszczenia, na różne tego typu detale, które moim zdaniem są istotne. I no wiadomo, no mamy już naprawdę, jeśli chodzi o gry, rynek bardzo rozwinięty, bardzo rozwinięte tekstury. Wiadomo, że w grach można tworzyć niesamowite rzeczy i dlatego zwracam uwagę na dopracowanie tekstur, bo moim zdaniem mamy takie technologie, że w Simsach też warto byłoby, żeby to było widać, żeby te tekstury były naprawdę dopracowane i no i naprawdę wydaje mi się, że to wszystko zmierza w dobrą stronę i mamy ogromny przeskok, jeśli chodzi o jakość fryzur, jakość ubrań, to co mieliśmy na początku gry, te kilka lat temu, a to co mamy teraz. Jeśli chodzi o panów, no to mamy 6 nowych strojów. Są ładne, ale nie wszystkie są użytkowe, takie na co dzień. I tutaj jeśli chodzi o panów, to bardziej podoba mi się dalsza część nowych ubrań, czyli właśnie górna część garderoby, spodnie, to mi się podoba bardziej niż stroje na całe ciało, ale doceniam tutaj fakt, że mamy wybór, jest tego więcej niż zazwyczaj, no i ogólnie są one ładne, tylko po prostu nie każda z tych rzeczy nadaje się do korzystania na co dzień. Jeśli chodzi o dzieci, to jak widzicie mamy 4 nowe stroje. Są fajne, są uniwersalne i dla chłopca, i dla dziewczynki. Jedne mniej, drugie bardziej, ale też są moim zdaniem bardzo ładne. No i jeśli chodzi o dzieci, to mamy 5 nowych strojów, też są śliczne, te marszczenia, takie falbanki, wstążeczki. No naprawdę moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda, też szelki, szelki dla chłopca szczególnie, chociaż dla dziewczynki też, dlaczego nie, ale te szelki mi się podobają. Ten strój z tą krówką, z tą lamą jest po prostu przeuroczy. No i tutaj jest taka piżamka, taki strój w liski, w kurczaczki.
Wszystko jak najbardziej jest spójne i trzyma się tematyki dodatku. Jeśli chodzi o górną część garderoby, to dla Simek dostaliśmy aż 13 nowych rzeczy, ślicznych rzeczy, też bardzo dopracowanych. Te swetry są takie przytulne, one wyglądają właśnie, jakby były zrobione na drutach. Te takie właśnie tekstury, jak już mówiłam, są moim zdaniem śliczne. Ten sweterek też tutaj właśnie przy guziczkach ma takie falbanki. No, są te motywy wiejskie, motywy leśne, co też właśnie las był moim pierwszym skojarzeniem, jeśli chodzi o ten dodatek zaraz obok wsi, także tutaj wszystko się zgadza. Ja ogólnie bardzo lubię swetry, bardzo lubię falbanki, bardzo lubię koronki w Simsach. Moje simki bardzo często noszą takie ubrania, więc tutaj jestem zadowolona. Ten sweter też jest taki gruby, jest taki ciężki, właśnie wyobrażam sobie od razu rozgrywkę w tym nowym miasteczku w wersji zimowej, gdzie nasi simowie będą nosić właśnie takie fajne, ciężkie swetry. Wygląda to naprawdę bardzo przytulnie. Tutaj taki bezrękawnik, koszula. Ja też bardzo lubię takie stroje właśnie warstwowe, gdzie jest koszula, jest jeszcze jakaś bluza, szczególnie w przypadku strojów dla panów. Bardzo lubię właśnie, kiedy moi simowie noszą takie ubrania warstwowe. No i tu właśnie dlatego one mi się podobają, bo zobaczcie, tutaj w tym pierwszym stroju czy w tym drugim stroju jest koszulka, jest koszula, jest jeszcze sweter. No jest to coś, co właśnie lubię. No i panowie dostali aż 11 nowych rzeczy i tak jak już mówiłam, ku mojemu zaskoczeniu są one naprawdę ładne. Mają ładne kroje, ładne kolory, nie są przesadzone w żadną ze stron. Da się z nich korzystać i o, ten sweterek jest po prostu śliczny, ten właśnie z tymi liskami, z krówkami. No i tak jak mówiłam, widzicie, są warstwy. Ja lubię, kiedy stroje, szczególnie dla panów, mają warstwy. Uwielbiam też właśnie takie koszule. Jeśli oglądacie moje serie, to na pewno to zauważyliście, że bardzo często wybieram koszule dla moich simów. Także tutaj naprawdę jestem zadowolona, naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń i znowu właśnie grube swetry. I różnorodność tych tekstur jest superowa, bo mamy właśnie i grube swetry, i cienkie, cienkie koszulki, cienkie materiały. To wszystko moim zdaniem właśnie tworzy bardzo dużą różnorodność i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj jeśli chodzi o dzieci, to mamy 6 nowych elementów górnej części garderoby. Mamy znowu koszulę, mamy znowu swetry, wszystko się ze sobą komponuje, tak jak już mówiłam. Kolory są bardzo ładne, wzory są bardzo ładne, też mamy właśnie bluzę z kapturem, też bardzo fajnie. A jeśli chodzi o dzieci, to mamy 3 nowe rzeczy. Ale ta druga, właśnie ta, zobaczcie tylko ten plecaczek. No ten plecaczek po prostu wygrał wszystko. On jest tak słodki, że ja nie mam słów. No brakło mi skali słodkości, jak zobaczyłam pierwszy raz.
Ten plecaczek, no i też właśnie mieliśmy taki fajny sweterek. No i teraz przechodzimy do dolnej części garderoby. Tutaj jeśli chodzi o simki, to mamy 8 nowych rzeczy. Mamy spódniczki, mamy spodnie krótkie, spodnie długie. Jedne są cięższe, inne są bardziej zwiewne. Mamy też właśnie taką długą warstwową spódnicę z falbankami, jest naprawdę śliczna. Krótkie spódniczki, mamy wzorki, mamy gładkie wersje. Jest w czym wybierać, naprawdę jest w czym wybierać. Tutaj bardzo ładnie jest ten pasek, bardzo on mi się podoba. Ale z tymi spodniami to nie wiem, co się stało. Zobaczcie, co się tam stało w kroku. Zobaczcie, takie jest wklęsłe miejsce. Ja nie wiem, co to jest z tymi spodniami. Wydaje mi się, że to może chodziło o to, że one są sztruksowe i może sztruks się tak dziwnie układa, może coś takiego, ale jak ja to zobaczyłam, to ja naprawdę patrzyłam i nie wierzyłam w to, co widzę i naprawdę, no nie wiem, co się tutaj zadziało. Jeśli chodzi o panów, to mamy właśnie dwie wersje spodni, też bardzo fajne. Dzieci dostały tylko jedne spodnie, takie jak widzicie, z kokardkami na dole, a małe dzieci krótkie spodenki i długie spodenki. Wszystko bardzo ładne, wszystko tak jak mówię, spójne, dopracowane i wygląda dobrze. Jeśli chodzi o buty, to mam tutaj duże zaskoczenie i byłam w ciężkim szoku, bo ja zwykle buty, no, krytykuję i naprawdę zwykle buty mi się nie podobają, a tutaj, no, jestem zadowolona. Naprawdę buty dla pań, dla simek są śliczne, są różnorodne, każdy znajdzie coś dla siebie. Znowu, wiem, że się powtarzam, ale tak uważam. Mamy też właśnie kalosze, czyli też coś takiego, żeby pracować w grządkach, niezależnie od pogody, kalosze krótkie, kalosze długie. Też są uniwersalne, przydadzą się nie tylko właśnie jeśli chodzi o pracę w ogrodzie, ale też właśnie jeśli się ma dodatek z porami roku, no to też można fajne stroje na deszczowe dni z nich skomponować. Te takie cięższe buty też mi się podobają, jest to coś w moim stylu i jestem zadowolona, że mamy kolejne takie buty do wyboru, ale jeśli chodzi o buty dla dzieci, no to jestem na nie. Jestem na nie, nie podoba mi się to, jak one odstają, one są takie gigantyczne, zobaczcie w ogóle, jak te buty przytłaczają te dzieci. No tutaj mi się to nie podoba. Jeśli chodzi o dodatki, to mamy jedną bransoletkę taką z kwiatami, moim zdaniem bardzo ładna. Mamy też rękawice, które wyglądają, jakby były przeznaczone do pracy w ogrodzie i mamy takie zakolanówki, które są z takimi fajnymi falbankami, bardzo ładnie wyglądają. Mamy też nowe nakrycia głowy, tutaj dla simek mamy 4 do wyboru. Ten kapelusz jest śliczny moim zdaniem, bardzo fajna jest ta kokardka, ładny jest ogółem wzór tego kapelusza, ładny jest krój. Tutaj mamy też taki duży z takim ciężkim kwiatem, też na pewno znajdzie swoje zastosowanie w jakichś rozgrywkach. No i mamy taką właśnie czapeczkę wełnianą, ładną, też na pewno się przyda. Dla panów mamy 3 nowe kapelusze, takie same jak dla pań, za wyjątkiem właśnie tego ostatniego. Ten ostatni się różni, ładnie jest zrobiony, ładny ma kształt, moim zdaniem, wyróżnia się.
A jeśli chodzi o biżuterię i dodatki, to ja jestem pod wielkim wrażeniem i jestem zaskoczona. Kolczyki są moim zdaniem prześliczne, bardzo ładnie się układają, ładnie wyglądają. Te truskawki po prostu wygrały wszystko. Ja nawet lubię takie kolczyki w prawdziwym życiu, więc naprawdę jestem zadowolona, że je mamy teraz w grze. No i mamy też takie okulary, które są bardzo ładne, moim zdaniem super. No i perełki. Perełki wersja krótka i długa, bardzo ładna. Mamy brody, dwa nowe zarosty dla panów i tutaj byłam lekko zaskoczona, dlatego że one się między sobą niewiele różnią. Zobaczcie, tutaj nawet będę klikać właśnie kilka razy, bo one się różnią tylko tym, że ta druga wersja jest takim lekkim połyskiem i przy innych kolorach widać to wyraźnie, że no widzicie ten połysk, tak? Widzicie, że ona się różni, ale czy to na pewno no, było warte tego, żeby tworzyć aż dwie nowe wersje? Nie wiem, może tak, może nie. Może to też chodziło właśnie o to, że ta wersja z połyskiem bardziej się nadaje do takich postaci baśniowych, bajkowych, magicznych. Może właśnie to twórcy mieli na myśli. No i na końcu, jak zawsze, widzicie gotowe style, gotowe stroje, żeby zobaczyć te wszystkie nowe elementy garderoby w akcji. No i jak widzicie, moim zdaniem komponują się one naprawdę super. Tworzą całość i zobaczcie w ogóle właśnie, jak te męskie stroje fajnie wyglądają. No ja jestem naprawdę zadowolona. Wydaje mi się, że panowie tym razem wyjątkowo i o dziwo nie zostali pokrzywdzeni i naprawdę mają z czego wybierać, moim zdaniem. Dzieci też super, jak zawsze podoba mi się to, że te stroje w zdecydowanej większości są uniwersalne. Tutaj też właśnie możecie z daleka zobaczyć ten taki warkoczyk, on ma na końcu kokardkę. Wcześniej tego nie było za bardzo widać, więc właśnie teraz to mogliście zobaczyć. No i na końcu jeszcze muszę dodać, że jeśli chodzi o cechy i aspiracje, to mówiłam o nich w pierwszej części przeglądu. Tutaj już skupiłam się tylko na fryzurach, na ubraniach, ale powiem Wam, że mamy jedną nową aspirację i dwie nowe cechy, ale jeśli chcecie je poznać i chcecie poznać moje zdanie na ich temat, to odsyłam Was właśnie do tej pierwszej części przeglądu. Tam omówiłam to troszeczkę bardziej szczegółowo. No i tak naprawdę powoli, powoli zbliżamy się do końca tej części przeglądu, przechodzimy już do podsumowania i ogólnie całość oceniam pozytywnie. Gdyby nie ta jedna sytuacja ze spodniami, dziwna sytuacja, i ta nie do końca dopracowana fryzura, to naprawdę nie mam się czego doczepić. Jestem pozytywnie zaskoczona, tak jak już mówiłam, nowymi rzeczami dla panów. Cieszę się, że jest ich sporo, że są ładne, fryzury męskie też są super, także jestem na tak i tak jak już mówiłam, wydaje mi się, że całość ładnie się ze sobą komponuje, jest spójne z tematyką dodatku i ogólnie taki trend można już zauważyć od dłuższego czasu, że te wszystkie nowe rozszerzenia, które się pojawiają, są ze sobą spójne, nie ma tam za bardzo przypadkowych rzeczy. No i cieszę się, że gra idzie właśnie w tę stronę i że twórcy pracują nad tym, żeby To była po prostu jedna całość. W kolejnej części przyjrzymy się dokładniej nowym meblom i dodatkom i tam już nie będzie aż tak kolorowo. To Wam już mogę zdradzić, że tam będę miała troszeczkę więcej zastrzeżeń, ale to dopiero w kolejnej części. Tą już kończę i jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!